Siemanko, witam was serdecznie. Z tej strony Marcinie. Dziś kolejna powtórka w ramach Duel of Champions. Mamy tutaj xNolana, pan xNolan, a także The Handover. <laughs> Prawie jak Hangover. <laughs> Fajnie, czyli tak jak widzicie, Dhamiria kontra Seria. Oj, nieprędko pewnie wrzucę, bo serii mamy już aż za wiele ostatnio. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. To chyba taka standardowa seria jeszcze konstruowana na podstawie tych starszych kart. Czyli widzieliśmy tam tych panów z grobowca i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy głębokie korzenie. Coś z zakotwiczeniem, no to dziwna sprawa. Mamy tutaj yy, deck na rodzicielkach i ze spopieleniem. No czegoś takiego, powiem szczerze, dawno nie widziałem. Kurczę, pewnie Nolan powie więcej niż ja na temat tego pojedynku, ale wydaje mi się, że był to pojedynek, który chyba był pojedynkiem na wbicie jakiegoś levelu, chyba tysiąc siedemset elo, może M trzy, to już pewnie Nolan powie lepiej niż ja. Zobaczmy, co się dzieje. Mega ofensywnie jest w tej chwili The Handover, czyli dwa drzewa. <laughs> Dwa drzewa i kościotrup. Z drugiej strony xNolan tutaj ma fajne jednostki czyhające w mroku, a także wysiadująca rodzicielka. Czyli grupowalna jednostka, idealna pod ten budynek. Zobaczymy, czy się trafi na rękę. No ale jest armia umarłych z drugiej strony. No i będzie problem. O, już poszło ognisty pocisk. Tutaj jest pewna blokada. No jest strażnik grobowca. Strażnik grobowca w tej chwili nie będzie funkcjonował, nie oszukujmy się, ponieważ tutaj ten łut, on nie powoduje e, dobierania z cmentarza kart. Mamy osmotyczną rodzicielkę, czyli będziemy ustawiać grupowalne żetony w momencie, kiedy e, pójdzie jakiś czar. Po raz pierwszy w turze, jeżeli dobrze pamiętam. No nieciekawy, niestandardowy deck. Zobaczcie, siewca zarazy, jakieś takie niestandardowe karty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chcę wywalić łut szczęścia, co wywali? Most czy ostatni rozkaz serii? Poszedł ostatni rozkaz serii do kosza. Poszła pani Bulwa. W miejsce, gdzie są te stokowalne jednostki i kolejna osmotyczna rodzicielka. No a tutaj powolutku, powolutku stara się uporać z tym drzewem wysiadującą rodzicielką. No oczywiście uda mu się to, jeżeli nic nie będzie postawione. No ale zobaczymy. O dziwo, w dalszym ciągu boostuje to samo miejsce. Chyba chce mieć tutaj możliwość swobodnego przestawiania swoich jednostek. Nie wiem, czy tu nie byłoby dobrym pomysłem zagrać mostu. Zobaczcie, te, te dwie jednostki kosztują cztery, więc w zasadzie za osiem. Ta była troszkę nadkruszona, ale tak czy inaczej ona przed chwilą miała cztery punkty H P, więc w zasadzie wywaliłby karty za osiem, samemu tracąc kartę za trzy. Nie byłoby najgorzej. Taki deal moim zdaniem byłby całkiem fajny. Ależ brzydki jest ten kościotrup, zobaczcie, nigdy nie widziałem. Pojawił się pan Liszneofita.
Nie wiem, co znaczy neofita, ale kojarzy mi się z jakimś podtekstem seksualnym. <laughs> No i dwa roje insektów na ręce, dwie rodzicielki, spopielenie i głębokie korzenie. Powiem szczerze, dziwny, yy, dziwna ręka. Czy pójdzie o insektów? Jeszcze nie teraz. Chyba odporność na magię rodzicielką w tej chwili mm, za pomocą tej spęczniałej rodzicielki pan xNolan wrzucił. No i teraz rozkmina. Osłabił. Tak jest. No sam tutaj też yy, niestety stracił. Ale wyczyścił w ten sposób bardzo ładnie stół. No i mamy armię umarłych. Moim zdaniem duży błąd popełnił wcześniej. Nie wykorzystał tych dwóch mostów. No nie wiem, na co te mosty czekają. Czyżby na Banshee, żeby ją podnosić? No nie wiem. Nie wiem, czy to będzie dobre rozwiązanie, bo może się nie doczekać. Kolejny strażnik grobowca, a tak naprawdę jak nie było widać mm, tych mogilników, tak nie, tak nie widać. Troszkę szkoda wykorzystywać te, te karty w tej chwili, no ale niestety chyba nie najlepsza ręka. Chociaż zobaczcie, tutaj tak naprawdę nie wiem, czy jest oczekiwanie na Banshee, bo tu nie jest levelowana w ogóle magia. Chyba jakiś inny pomysł na, na ten mecz. Bo faktycznie te mogilniki, ale co w takim razie tym ostatnim rozkazem serii tam przywracać na rękę i atakować? Nie wiem, nie wiem, co on tam może mieć. No w tej chwili rój insektów na pewno nie jest dobrym rozwiązaniem, spopielenie również. Te zakotwiczenia, wydaje mi się, że one chyba są przeciwko twierdzy, ale ja nie wiem. Powiem szczerze, dziwię się, że coś takiego stosuje xNolan. Mi się wydaje, że to jest strasznie sytuacyjne. No zobaczymy, jak mu tutaj tak combo wypali. Przestawi jednostkę? Tak naprawdę to spopielenie będzie teraz wbijało damage cały czas z tej jednostki. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało z perspektywy jego tutaj jednostek. Pewnie liczę na to, że te spęczniałe rodzicielki ym, rozdają mu tą odporność, odporność na magię. Czyli zobaczcie, przy jednym ym, spopieleniu w zasadzie jego jednostki, które są obok, jego rodzicielki, no nie będą dostawały damage'u i być może to jest jego sposób na zwycięstwo, no ale zobaczcie, że tak naprawdę jego stwory też się tutaj troszkę poskładają. No zobaczymy. Kiedyś było tak, że wszystkie rodzicielki dostawały odporność na magię, w tej chwili tylko te, które są tutaj przyległe, więc w zasadzie opłacałoby się, żeby ta jednostka też była przyległa. Wtedy mogłaby rozdawać dosyć ładny damage, no a jednocześnie sama yy, no, nie byłaby tutaj uzależniona od tego spopielenia, nie dostawałaby damage'u. No zobaczymy. W troszkę ciekawej sytuacji handover, bo chyba nie ma czym tego zdjąć, chociaż z drugiej strony będzie sobie wystawiał armię umarłych, czyli w zasadzie dwa stoki. Zawsze jeden stok będzie ginął, a jeden stok będzie przeżywał.
No i zobaczcie, zdecydował się na most w tej chwili. Czy to było do końca efektywne, nie wiem. No ale zobaczcie, że tak naprawdę tutaj xNolan też nie ma zbyt wysokich rodzicielek na polu bitwy. Wyrzucił kolejny ostatni rozkaz serii, no i w zasadzie nic nie zagrał. Zobaczcie, że w tej chwili jeszcze żaden damage nie został wbity. No wreszcie. <laughs> Jak na życzenie pan strażnik grobowca zaatakował. No jest Atropos. Wypadałoby podnieść wszystkie wysokie jednostki, te, które mają dużo H P, czyli wszelkiego rodzaju właśnie strażników grobowca. Mamy tutaj tych siewców zarazy, rzadko spotykanych. Infekcja jeden i kosztuje... Oni kosztują o jeden mniej za każdy licznik, który jest położony na polu bitwy, no ale to jest tak naprawdę moim zdaniem troszkę chybione, bo zobaczcie, chyba nie miał co wrzucić, wrzucić do tego deku The Handover, bo tutaj nie, żadnych liczników nie nakłada. Gdyby miał jakieś czary związane na przykład z, z licznikami na rząd, no to rozumiem, no ale no to mi się wydaje, że jest trochę nietrafione, bo to się po prostu nijak tutaj nie ma do tego deku. cztery dwa siedem to jest kawał koksa, ale to jest kawał koksa, koksa za sześć, to jest bardzo dużo. Tutaj w tej chwili znerfienie tych czarów przejmujących troszkę ułatwiają tą, tą, tą sytuację. Zresztą mosty na ręce, że opłaca się grać te wyższe jednostki coraz bardziej, ale to i tak chyba nie jest takie dobre rozwiązanie. Zobaczcie, że praktycznie za każdym razem będziemy jak wyczyścić stół xNolan. Jeżeli jest w tej chwili cwany, to nie wiem, czy nie byłoby dobrze, żeby zagrał jakiś taki jeden krab, typu na przykład, nie wiem, czy akurat to. Ja bym jeszcze nie używał tego. Wiecie, wiecie dlaczego? Ja bym mu pozwolił jeszcze rundę wystawić swoje stwory chyba i wtedy zresetowałbym mu stół całkowicie, na przykład gniewem Arkata i wystawił swoje jednostki, albo nawet tym rojem insektów. No tutaj oczywiście można się przejechać, bo można czekać za długo, ale zobaczcie, zniszczyłbym jeszcze dodatkowo yy, te stokowalne jednostki. No i być może osłabiłbym mocno jakieś tutaj inne jednostki, a w tej chwili ja sam tutaj w zasadzie yy, pod spopielenie się tutaj wrzucam, a pamiętajmy, że to spopielenie też by dało jeszcze jeden punkt damage'u. A, już teraz wiem, dlaczego ostatni rozkaz serii. Pan Smok miał być tutaj na pewno wykorzystywany do tego, żeby atakować ostatnim rozkazem serii, nakładać liczniki, a następnie te właśnie jednostki, czyli siewcy zarazy, miały być zagrywane no, po bardzo niskim koszcie. Także zwracam honor the handover. To jest jak najbardziej sytuacyjna sprawa i to jest inna kwestia, czy się dostanie te karty, czy nie. Ale to mogło zafunkcjonować. Także już rozumiem, dlaczego tak, a nie inaczej zbudowałeś swój deck. No i zobaczcie. Są cztery liczniki i w tej chwili opłaca się zagrywać dwóch siewców zarazy. No nie wiem, dlaczego zabił w tej chwili tą jednostkę, chyba dlatego, żeby podnieść ją Atroposem. Nie ma już ostatnich rozkazów serii.
<laughs> I następny smok trafił mu na rękę. Także nie wiem, czy to było najlepsze rozwiązanie. No w tej rundzie powinien grać moim zdaniem tych siewców, ponieważ może się zdarzyć, że nie będzie mu już tak łatwo zaatakować za pomocą innych jednostek. No i zobaczcie, jaki ładny push z tego wyszedł. Może chciał uzyskać jakieś surowce z tego smoka i tak wiedział, że ten smok zginie, no nie wiem. Ale zobaczcie, Gniew Arkata usmaży wszystko w tej chwili xNolan. Zostały jedne, jedne punkty życia, ale tak naprawdę powinien tu postawić tę jednostkę albo w ogóle jej nie stawiać. W sumie bez znaczenia, bo w tej chwili po ustawieniu tych dwóch stokowalnych jednostek pójdzie jeden punkt damage'u, no i proszę. Tu jest odporność na magię, także fajna sprawa. Fajnie też ma ułożony xNolan ten deck, chociaż nie wiem, czy te głębokie korzenie, no to jest typowo na potwierdzę, mi się wydaje. O, ale pierwsze cmentarzysko. I strażnik grobowca od razu. I jeszcze tego drzewo, pan drzewo. No i będzie ciężko. Egzorcyzmy Garanta. Wywaliłbym chyba te cmentarzyska, wam powiem, chociaż już sam nie wiem. No jest Legion Serii, to zawsze jest niebezpieczne. Chyba dobrze byłoby go wyrzucić. Ostatni rozkaz serii, tutaj też jest niebezpieczeństwo z tym smokiem i z tymi licznikami. Nie wiem, być może dobrze byłoby wyrzucić te, te dwie karty i, i mogilniki. Co poszło? O proszę, mogilniki i siewca. Czyli boi się tego pushu. A, przepraszam, że tu można było tylko jednego rodzaju karty wyrzucić, dlatego mogilniki. Oczywiście pomyliłem z tym, z tą sadzawką e, lotosu, która pozwala wyrzucać cztery dowolne <laughs> karty. No to byłoby zbyt piękne. Egzorcyzmy Garanta jak najbardziej mm, dobra decyzja, też wyrzuciłbym mogilniki. W tej chwili troszkę tutaj y, można powiedzieć, że skontrował przeciwnika tym zagraniem. Zobaczył też, co ma na ręce, widzi, że jest Atropos, widzi, że jest ołtarz Aszy. Ten Atropos może być bardzo niebezpieczny, ponieważ dwie opcje. Albo możemy wyciągnąć te dwa smoki. Przy tej zaawansowaniu już czternasta tura, no to może być to bardzo niebezpieczne. One mają dużo H P, mają duży atak. Albo możemy wyciągnąć tych strażników grobowca, żeby dobierały nam karty. One mają siedem punktów życia, mam jedno, jeden mogilnik już zagrany. No i powiem szczerze, ciężka sytuacja w tej, tej chwili po stronie xNolana. Dodatkowo jeszcze tutaj zdaję sobie sprawę, że jego umiejka w tej chwili troszkę mu tutaj nic nie da. No, łut szczęścia może rzuci-, wyrzucić ołtarz Aszy co najwyżej. Ono już nie może. <laughs> Too late. No i czarodziejczyni poszła do piachu. No ale wreszcie jest komora przywołania. No i zobaczymy, czy coś to zmieni. Pewnie będzie dobierał, no bo w zasadzie co więcej może zrobić. A nie, poszedł w magię. Poszedł w magię, żeby móc zagrać Gniew Arkata i wylewelować i wyresetować stół. Prawdopodobnie.
Jest komora przywołania. No i zobaczcie, i w tej chwili zrobił to, co ja chciałem, żeby zrobił wcześniej. Czyli postanowił, że jednak się nie będzie spieszył i tym razem postanowił dać przeciwnikowi wystawić jednostki. Teraz powiem wam szczerze, że co jeszcze zrobiłbym inaczej. Nie dodawałbym tej piątej piąch, y, butli, dobrałbym kartę. Dlaczego? Żeby się przeciwnik nie spodziewał, że ja może nie gram na pięciu, może nie mam tych gniewów Arkata i tak dalej. Tutaj dał jasny sygnał xNolan, że może coś takiego grać. Jest Legion Serii na ręce. Ta karta, którą mówiłem, że dosyć fajnie byłoby się jej pozbyć. Hmm, w zasadzie tą umiejką Dhamirii. No ale tak naprawdę nie może wiedzieć xNolan, że ten handover dostał to w tej chwili na ręce. Ponieważ to byłby naprawdę no, nieciekawa sytuacja. Przy piętnastu punktach. No i proszę. Jest most, wrócił swojego lisza. Ja wiem, czy opłacało mu się wrócić własnego lisza. Pytanie, co ma tam co jeszcze wyciągać z tego cmentarza? Chyba tak. Co, i nic nie zagrał? Na to wygląda. Widzicie, chyba spodziewa się w tej chwili, jak ta sytuacja wygląda. O, wreszcie cena pustki. Świetna sprawa, był w stanie wreszcie zdjąć ten łut. No i w... idealnie, ponieważ trafiła się jeszcze rodzicielka. I w kolejnej rundzie mamy już koksa. Oczywiście, jeżeli dożyje. No i teraz pytanie, nie ma żadnego mostu w tej chwili. Jest pan strażnik grobowca. Ja bym się chyba nie zastanawiał długo i grał go, ponieważ nawet gniew Arkata nie zada siedmiu punktów obrażeń, więc on będzie mógł wbić damage, a jednocześnie dobierze kartę. No i postanowił nic nie grać handover. Dziwię się. No ale troszkę został ukarany tym spopieleniem xNolan. Szkoda. Ponieważ w tej chwili dwie komory, gniew Arkata. Chyba spodziewa się tego gniewu Arkata cały czas przeciwnik. Zbyt szybko dodał tą, tą butlę i to mi się wydaje mści się teraz na nim, ponieważ... Ale zobaczcie, jest komora, jest rodzicielka, jest koniec tury, a tutaj jeszcze nam się zrobił mega koks. To też nie wiedziałem, że jest rodzicielka. <laughs> Zobaczcie, jaki tu mega koks się tworzy. trzy zero trzy w tej chwili już. No i chyba nie ma na co czekać. Handover. Moim zdaniem z tym Legionem Serii nie wiem, na co on czeka. Przecież tą kartę można wykorzystać. Przecież to, to jest tylko przywołanie w zasadzie swoich jednostek. Jest dodatkowo ostatni rozkaz serii. <clears throat> Chyba lepszej okazji nie będzie miał. czternaście punktów. Wcześniej mógł wykorzystać Legion Serii, mieć tu już rękę ze swoimi stworami i wystawić na przykład dwa stwory. W tej rundzie dodatkowo jeszcze dokoksować ostatnim rozkazem yy, serii jednego stwora. Można tu było coś zabić, zająć trzy rzędy i nawet pozwalać mu wbijać ten damage tą rodzicielką przez rundę czy dwa. A w tej chwili zobaczcie, no okej, no tutaj będzie go trollować ta trucizna, ale ta trucizna będzie działała wolniej niż będą działały te, te stoki. Także nie do końca wydaje mi się, żeby to było dobrze zrobione.
No ale zobaczymy. Z, oczywiście z mogilnika coś wyjdzie. No pytanie, czy słusznie w ten sposób zagrywa jednostki. On ma do wbicia dwanaście punktów damage'u. Gdyby się ostro wziął za wbijanie tego damage'u, wydaje mi się, że mógłby zdążyć. Ale on chyba chce to zrobić mega efektownie. No i pytanie, co w tej chwili zrobi xNolan. Okej, troszkę postanowię tutaj osłabić te jednostki. Pamiętajmy, że tu działa ta trucizna, no aczkolwiek mimo wszystko ma już kawał koksa. pięć, pięć, piętnaście. A tu jednostka cztery zero cztery, też całkiem ładna. To właśnie pokazuje, jak te komory przywołań są świetne. W tej chwili taki koks jest nie do zatrzymania. Ale dziwię się, że, że w zasadzie The Handover nie decyduje się właśnie troszkę tutaj puszować swojego przeciwnika. Mam wrażenie, że on jakoś tak cały czas na coś czeka. Podniósł dwa smoki w tej chwili. Hmm. Poszedł pierwszy, poszedł newbie, nowonarodzony wampir. No i zobaczymy, co teraz. Kolejne spopielenie. Gra tak naprawdę xNolan, ponieważ chyba liczy na to, że uda mu się zresetować stół i tak naprawdę wybić większą część przeciwnika. No i zobaczcie, zaatakował jeszcze za trzy. Wywali mu coś ze cmentarza, pewnie jakiegoś smoka. A jednak tego pana. I kolejna rodzicielka. I zobaczcie, jak ładnie odzyskał kontrolę nad stołem. Jednocześnie ma dwie jednostki, w sumie dziesięć damage'u w tej chwili na stole. Dobrym pomysłem byłoby odesłanie jednej z tych rodzicielek za pomocą zawalonego mostu. No i chyba blokowałbym po prostu tą linię tak, żeby tylko spowolnić przeciwnika, a tutaj ustawił swoje jednostki, liczył, że wbije ten damage. Przewaga w tej chwili The Handovera polega tylko i wyłącznie na tym, że ma więcej kart na ręce. Ale zobaczcie, gdyby teraz wrócił tą rodzicielkę, no w zasadzie ona wróci w kolejnej rundzie. No pytanie, czy jest sens. Może tu zagrać jednostkę. Gdyby miał jeden punkt więcej, mógłby zagrać, zrzucić ją mostem, zagrać dwie jednostki, wtedy mógłby jakoś może skontrować. No i proszę, jak ładnie się udało wykorzystać bulwę. Prawie zabiła te jednostki, biorąc pod uwagę, że są tu dwa spopielenia, no to można powiedzieć, że dała sobie z nimi radę. A teraz zobaczcie, dopiero widać, jak inteligentny jest skonstruowany ten deck. Zobaczcie, że te spopielenia będą zadawały damage, całkiem spory, ale no mały z perspektywy rodzicielek. Także można powiedzieć, że jedna opcja to właśnie zrzucanie ich. O, czemu nie udało się zrzucić? Czyżby w pierwszym rzędzie zagrał? <laughs> A, nie ma już kart. Zobaczcie, on go przewinął. Nie zwróciłem uwagi w, uwagi w ferworze walki, że tak naprawdę xNolan przewinął już całego swojego przeciwnika, więc most poszedł tylko i wyłącznie na niepilnowany rząd, dograł swoje karty, no i kurtuazyjnie chyba pozwolił wbić damage xNolanowi, co bardzo mnie cieszy, ponieważ bardzo lubię takie fair zagrania. Zabił swoją jednostkę, no i w zasadzie to by było na tyle. Bardzo fajna walka, dosyć długa, ale trzeba powiedzieć, że xNolan tutaj wyciągnął ją z samego dna. Mam wrażenie, że The Handover zmarnował troszkę sytuację, kiedy mógł podpuszować przeciwnika i nie dopuścić do wystawiania tych rodzicielek, bądź też zmusić do blokowania xNolana, no a w, tej, w ten sposób oddał całkowite, całkowicie inicjatywę. To się na nim troszkę zemściło. G G. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i siemanko.